Siemanko drodzy widzowie, dzisiaj sobota, piękny poranek, godzina dziewiąta. Oczywiście wjeżdża mój filmik i przychodzę z fajnym takim pomysłem na może przekąskę, może obiad, śniadanie, jak to woli. Także, no co, lecimy z odcinkiem.
The World of Tedson.
Do naszego dzisiejszego przepisu nie będziemy potrzebowali wcale dużo y, składników. No tutaj wygląda to bardzo strasznie, że jest niby dużo, ale wcale tak nie jest. Tutaj mamy troszeczkę oleju, tutaj mamy dwa jajka, y, bułkę tartą do y, panierki, ale możecie także wziąć, co ja też lubię, troszeczkę chipsów y, pognieść y, w tak całkiem drobno i też y, pysznie będzie smakowało. Tutaj mam troszeczkę y, takiej słodkiej, wędzonej papryki, to jest y, jedna łyżeczka i oczywiście sól, pieprz. I co najważniejsze do naszego przepisu, bo będziemy robili taki, można powiedzieć, krokiet serowy czy coś takiego, będziemy potrzebowali, no to tutaj mam kostkę, nie wiem, pół kilo powiedzmy sera. Ten oto serek będziemy kroili teraz w takie, no, można powiedzieć, takie prostokąty. O, takie połóweczki porobić. Będzie się to może lepiej smażyło i dla więcej osób starczy. Jeżeli ktoś jest naprawdę bardzo głodny, to w tym momencie może podać takie duże kawały. Ja jestem takim, można powiedzieć, zwolennikiem bardziej takich mniejszych, na więcej starcza. I teraz jak już mamy to pokrojone, zabieramy się za panierowanie. Tutaj do naszej bułki tartej wsypujemy paprykę. Dajemy troszeczkę pieprzu, troszeczkę soli i wszystko razem mieszamy. Teraz rozbijamy dwa jajka. Są różne lifehacki na yy, rozbijanie jajek. Ja na razie preferuję taki styl. Proszę. I tak samo yy, możemy dodać troszeczkę soli. Musimy teraz to razem roztrzepać, wymieszać. Dobra. Do drugiego talerzyka przesypujemy tą naszą panierkę tutaj. Co robimy z naszym serkiem, to jak widać moczymy w jajku Dajemy tutaj do bułki tartej. Powtarzamy to. Znowu jajko, znowu bułka tarta lub e, inna panierka, jaką tam e, posiadacie. Jak widzicie, ja tutaj mam takie gluty. Je trzeba odłożyć na bok, bo one nam się do niczego nie przydają. Na patelnię wlewamy olej i jak olej będzie wystarczająco rozgrzany, wtedy możemy wrzucić tutaj nasze krokiety. Krokieciki naprawdę są pyszne. Krokieciki, bo można tak to nazwać. Już tak ślinka leciała, musiałem spróbować. No i co? Was zapraszam do kolejnych odcinków już niebawem. Wiadomo, kolejne pyszne, kulinarne takie przepisy. Dzięki wielkie, że dotarliście tutaj ze mną do końca. Zapraszam Was do przyszłego tygodnia. Cześć!